Głównym założeniem programu Czyste Powietrze jest zmniejszenie lub uniknięcie emisji pyłów i innych zanieczyszczeń wprowadzonych do atmosfery przez domy jednorodzinne. Tylko w pierwszym półroczu 2023 roku w całej Polsce w ramach programu złożono ponad 100 tysięcy wniosków.
Województwo śląskie to lider programu Czyste Powietrze od samego początku. To już 100 tysięcy wniosków złożonych w całym województwie, to już ponad blisko 1,5 miliarda złotych, które na ten cel mamy przeznaczone. To środki, które cały czas trafiają do mieszkańców naszego województwa. To także duża zasługa samorządów, o tym trzeba podkreślić, bo to ponad 140 punktów konsultacyjnych utworzonych przez samorządy właśnie w gminach, czy tak jak w przypadku Rudy Śląskiej w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. I to kanał, ta współpraca między właśnie Wojewódzkim Funduszem a samorządami jest bardzo ważnym kanałem dotarcia do mieszkańców, bo około połowy wniosków, które trafiają do nas w programie Czyste Powietrze, to właśnie za pośrednictwem gmin. Także tu serdecznie dziękuję za tą aktywność samorządów, dziękuję Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Rudzie Śląskiej, prezydentowi, ale także innym wszystkim samorządowcom, które wspólnie z nami realizują ten program.
W Rudzie Śląskiej prowadzeniem punktu konsultacyjnego programu zajmuje się Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, który ma spore doświadczenie w tego typu działaniach.
Od lipca 2021 roku, wtedy prezydent miasta podpisał porozumienie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, a zainspirowaliśmy my jako Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej z racji tego, że idziemy w stronę zapotrzebowań ludzi. Zauważyliśmy, że pewne osoby, które u nas tracą zatrudnienie w związku z przejściem 500+ do ZUS-u, świetnie sprawdziłyby się w innej roli. Mieliśmy też możliwości lokalowe i zaproponowaliśmy Urzędowi Miasta, że to my będziemy realizować ten program, gdyż jesteśmy generalnie otwarci na ludzi. Od momentu, jak zaczęliśmy tą realizację, już po pierwszym praktycznie półroczu realizacji, a później już po kolejnym roku zauważyliśmy, że nawet gdzieś tam Widać nas w rankingach ogólnopolskich. To nie są jakieś czołowe pozycje, bo czołowe pozycje to też są miasta, gdzie ten smog, gdzie to wszystko jest. Słyszymy zresztą o tym w publicznych i w różnych mediach słyszymy o tym, które to są miasta, nie będę ich tu teraz wymieniał. Natomiast w skali tych działań naszych na ten krótki okres, tak jak powiedziałem, zostaliśmy zauważeni i możemy mieć powody nawet do satysfakcji. Tak bezpośrednio do realizacji tego programu są zaangażowane 4 osoby, tak się zastanawiam, gdyż każdy z nas, jako dyrektor też siłą rzeczy mam w tym udział, ale Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej realizuje wiele działań. Natomiast panie, które obsługują to na tym punkcie, są to 4 osoby. One oczywiście mają też inne zajęcia tu w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, ale tak poustawialiśmy godzinę działania tego punktu, żeby mieszkańcy zarówno pracujący, jak i niepracujący mieli dogodny czas, żeby tutaj zgłosić, móc uzyskać informację, móc uzyskać pomoc w napisaniu wniosku, no i później w jakimś stopniu też w realizacji. Nie tylko nasz gminny punkt działa w takim zakresie, że przyjmuje mieszkańców w określonych godzinach, ale jeszcze organizujemy spotkania dla mieszkańców. Już kilka tych spotkań się odbyło, gdzie zgromadziliśmy większą grupę. No wyjaśnialiśmy, że to jest mimo wszystko program dla mieszkańców domków jednorodzinnych, bo tutaj musimy to mieć na uwadze.
Złożyć wniosek może osoba fizyczna, która jest właścicielem bądź współwłaścicielem budynku mieszkalnego jednorodzinnego lub wydzielonego w budynku jednorodzinnym lokalu mieszkalnego z wyodrębnioną księgą wieczystą. Maksymalnie mogą zostać wyodrębnione dwa lokale mieszkalne. Oprócz tego beneficjent musi również spełnić jeden z trzech poziomów dofinansowania. Pierwszy poziom to poziom podstawowy, w ramach którego dochód roczny wnioskodawcy nie może przekroczyć 135 tysięcy złotych i brany jest tutaj dochód tylko beneficjenta. A w przypadku, gdy beneficjent rozliczył się wspólnie ze współmałżonkiem, wykazujemy ich wspólny dochód podzielony na pół. Maksymalnie można uzyskać do 66 tysięcy złotych dofinansowania. Później mamy poziom podwyższony, w ramach którego średni miesięczny dochód gospodarstwa domowego wieloosobowego nie może przekroczyć 1894 zł na osobę, a w przypadku gospodarstwa jednoosobowego 2651 zł. Jakie są tutaj warunki, żeby można się ubiegać, tak, w takim programie? Czyli jest to między innymi wymiana starego źródła ciepła, ocieplenie budynku, wymiana okien, drzwi, Instalacja mikroinstalacji fotowoltaicznej, kolektorów słonecznych, modernizacja centralnego ogrzewania ciepłej wody użytkowej. Jeżeli chodzi o godziny urzędowania punktu, to wygląda to następująco. W poniedziałki przyjmujemy od godziny 10 do 15, we wtorki i środy od 8 do 12 i w czwartki od 12 do 17.
Na fasadzie budynku rudzkiego magistratu pojawiła się specjalna tablica informacyjna, na której można sprawdzić, ile wniosków do tej pory zostało zrealizowanych w mieście.
Z aneksu do umowy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska wynikało, że mamy obowiązek informowania mieszkańców o kwocie dotacji pełnej już, która została wypłacona mieszkańcom miasta Ruda Śląska oraz o ilości wniosków, które zostały złożone. I tu nie chodzi tylko o wnioski złożone w naszym punkcie, ale o wnioski również złożone wcześniej albo w tym samym czasie gdzieś bezpośrednio w Katowicach w Wojewódzkim Funduszu, ale dotyczących mieszkańców Rudy Śląskiej. Natomiast myśmy stwierdzili, że jeśli mamy informować mieszkańców, to musi to być jakieś godne informowanie. Mogliśmy oczywiście kupić zwykłą tablicę i pisać, zażartuję sobie, kredą, ale gdzieś powiedzmy jednorazowy taki wydatek, nie był on jakiś specjalnie duży i możliwość umieszczenia tego, tam był wymóg, że musi to być na urzędzie gminy, miasta, nie na przykład na tym bezpośrednim punkcie. W tym przypadku ten punkt jest właśnie u nas, więc uzyskaliśmy zgodę i konserwatora zabytków, żeby zawisła ta tablica właśnie w okolicach przystanku przy ulicy Niedurnego.
Jakość powietrza w regionie poprawia się z roku na rok, nadal jest jednak wiele do zrobienia.
Dzięki programowi Czyste Powietrze, ale też innym programom, które w zakresie, w celu mają właśnie poprawę jakości powietrza, tu w centrum aglomeracji, w dużych miastach, duże znaczenie ma też program Ciepłe Mieszkanie, program, który jest przeznaczony właśnie na budynki komunalne, na budynki wielorodzinne. To program Infrastruktura Środowiska, który realizujemy w zakresie poddziałania 171, gdzie duża aktywność wspólnot mieszkaniowych, także samorządów i spółdzielni mieszkaniowych. I te wszystkie programy składają się właśnie, plus program Czyste Powietrze, składają się na poprawę jakości powietrza, którą z roku na rok zauważamy, bo tych dni w okresie zimowym z przekraczeniami jest coraz mniej. Jeszcze sporo przed nami, bo ten program Czyste Powietrze chociażby został przewidziany na okres 10 lat i w tej perspektywie patrzymy, mimo tego, że już 100 tysięcy wniosków, to jeszcze dużo przed nami. I dalej działamy w zakresie, aby tych wniosków było cały czas bardzo dużo, a wpływa ich w tej chwili około 500 tygodniowo, więc mamy co robić jeszcze w perspektywie najbliższych kilku lat. Myślę, że będziemy mieli co robić, ale ten cel, który mamy założony, myślę, że jest realny do osiągnięcia.
Szkoła podstawowa nr 1 w Goczałkowicach-Zdroju przejdzie termomodernizację dzięki wsparciu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Gmina Goczałkowice dzisiaj otrzymuje dofinansowanie ponad 1 800 000 złotych na termomodernizację szkoły podstawowej, co oznacza zmniejszenie emisji do atmosfery, co oznacza zmniejszenie zużycia nośników energii, co oznacza zmniejszenie kosztów funkcjonowania szkoły, czyli środki te będzie można wprost wykorzystać na inne cele, mam nadzieję edukacyjne i te, które będą służyć młodzieży. Nam przede wszystkim oczywiście jako Narodowemu Funduszowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, jako Funduszowi Wojewódzkiemu, czy może szerzej jako resortowi klimatu i środowiska, chodzi o zmniejszenie presji na środowisko. Każde zmniejszenie zużycia nośników energii przekłada się na zmniejszenie presji na środowisko, co oznacza wprost poprawę warunków bytowania życia naszych dzieci. Akurat w Goczałkowicach jest to szkoła podstawowa, ale i szeregu, powiedzmy, innych osób, włącznie z tymi, które odwiedzają miejscowości uzdrowiskowe. W programie klimatycznym uzdrowiska właśnie największy nacisk położyliśmy na to, żeby jak najwięcej zmniejszyć, jak najbardziej zmniejszyć zużycie nośników energii, jak najwięcej wykazać zmniejszenia tych zużycia, zmniejszenie emisji w związku z tym do atmosfery. No a przede wszystkim jako miejscowości uzdrowiskowe, żeby pochwalić się również wizerunkowo tym, że tam jest po prostu lepsze, czystsze i powietrze i lepsze otoczenie również dla rekreacji, dla osób, które odwiedzają takie miejscowości, bo przecież miejscowości zdrojowe mają jednak swój też również cel rekreacyjny.
Otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości ponad 1 800 000 złotych, więc duże wsparcie jak na naszą małą gminę, gdzie realizowane są jeszcze inne inwestycje również potrzebne dla mieszkańców. Goczałkowice-Zdrój jako gmina uzdrowiskowa prowadzi szereg działań, które mają za zadanie, czy w konsekwencji poprawić jakość powietrza na terenie naszego uzdrowiska. No w związku z tym podejmuje kolejne projekty, żeby tak rzeczywiście było. Ten projekt, który aktualnie będzie realizowany, jest realizowany właściwie już w szkole podstawowej, polegający na wymianie okien, wybudowaniu instalacji fotowoltaicznej i pompie ciepła. No to jest kolejny etap, drugi projekt, który realizujemy w ramach tego programu dużego Klimatyczne Uzdrowiska, który jest dostępny dla gmin uzdrowiskowych w terenie całego kraju. Poprzedni, który właściwie niedawno był odbiór, w tym tygodniu, to dotyczył również poprawy efektywności energetycznej w budynku użyteczności publicznej, czyli w urzędzie gminy. Tam również wymienialiśmy okna, docieplaliśmy ściany, bo tam również było trzeba docieplić ściany. W szkole akurat ściany już nie trzeba było docieplać, bo były wcześniej docieplone. Natomiast również została wykonana instalacja fotowoltaiczna. W czystym powietrzu jesteśmy na pierwszym miejscu w skali kraju.
No staramy się, tak jak mówię, ta ochrona powietrza i dbałość o powietrze to nie jest temat, który my podjęliśmy w ostatnich tam 2, 3 latach, kiedy tak temat w ogóle stał się głośny, prawda, smogu i tak dalej, zanieczyszczeń. My z racji tego, że jesteśmy gminą uzdrowiskową, co 10 lat musimy przedstawiać ministrowi zdrowia operat uzdrowiskowy i tam się z tego powietrza, tak powiem, spowiadać, nie? Czyli musimy świadectwo klimatyczne między innymi pokazywać. No i stąd ta nasza świadomość ekologiczna, ona po prostu już jakiś czas trwa. I myślę, że również przekazujemy to mieszkańcom. Ci mieszkańcy również są świadomi, stąd bardzo chętnie korzystają z programu Czyste Powietrze i stąd ten wysoki wynik w rankingu i stąd też te nasze działania właśnie w powietrzu na terenie gminy.
Dofinansowanie rzędu 150 milionów złotych otrzyma także powstająca w koksowni Radlin elektrociepłownia opalana gazem koksowym.
To są oczywiście duże inwestycje wymagające bardzo dużych nakładów, ale tak jak powiedziałam, my zawsze mamy apetyt na więcej, także po modernizacji baterii numer 4 mamy nadzieję, że będzie możliwe dofinansowanie na modernizację baterii numer 3 w koksowni Przyjaźń w Dąbrowie Górniczej. Także ta współpraca jest dla nas niebywale cenna, długoterminowa. Sprawdziliśmy się jako wiarygodny pożyczkobiorca, tym się szczycimy. Także nieoceniona rola funduszy, tu trzeba absolutnie to podkreślać. Wszystkie nasze inwestycje są proekologiczne. A ta elektrociepłownia, na którą otrzymujemy dofinansowanie, paliwem będzie gaz koksowniczy, czyli paliwo odpadowe. I będziemy mogli przekształcić to paliwo odpadowe z korzyścią dla środowiska w megawaty energii elektrycznej i energii cieplnej. Dzięki tej elektrociepłowni nie tylko poprawi się efektywność i samowystarczalność JSW Koks i grupy kapitałowej JSW, ale także zapewnimy dostawę ciepła mieszkańcom mikroregionu radlińskiego, a także kopalni Marcel należącej do Polskiej Grupy Górniczej. Także beneficjentów jest wielu.
Jak duże jest to dofinansowanie?
Dofinansowanie pozyskane dzisiaj, podpisana umowa dotyczy kwoty 150 milionów złotych i są to środki krajowe, które są uzupełnieniem środków unijnych z programu Infrastruktura i Środowisko, które otrzymaliśmy poprzez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wcześniej. Również w finansowaniu tej inwestycji uczestniczy Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, czyli uznając również celowość, zasadność i to działanie proekologiczne tej inwestycji.
Jest postęp znaczący, to już przez ostatnie lata.
To widać, to jest kolejna inwestycja, która jest proekologiczna, tym razem w Radlin, ale wcześniej wspomnę w moją część także w Zagłębiu Dąbrowskim firma JSW Koks dostaje środki i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, za co chciałem podziękować tym instytucjom, że tak wspierają i dzięki temu Śląsk staje się bardziej właśnie zielony. Ja też bywam w różnych częściach świata i to nawet widać jest, jak Polska daleko poszła. Kiedyś byłem we Włoszech, tam nie ma na domach, na przykład na południu, gdzie słońce świeci, tylu paneli fotowoltaicznych, co właśnie w Polsce. Także ludzie zakładają i panele fotowoltaiczne, i pompy ciepła, właśnie dbają o środowisko. Należy wszystkim podziękować i indywidualnym, ale i firmom i przedsiębiorcom, które o tym myślą.
Nie jestem akurat mieszkańcem Śląska. Ja przyjechałem z Warszawy i co przyjeżdżam na Śląsk, który bardzo lubię, bo studiowałem w tym województwie, akurat w Częstochowie, wtedy jeszcze nie było województwo śląskie, ale bywałem często, to ja naprawdę widzę znaczącą poprawę. To nie jest to, co było kiedyś. Teraz możemy powiedzieć spokojnie, że Zielony Śląsk, Zielone Katowice, Zielony Okręg przemysłowy. Naprawdę możemy sobie powiedzieć, że znacząco poprawiliśmy wskaźniki, jeśli chodzi o jakość powietrza, jakość gleb, jakość wód. W związku z tym jestem z tego również dumny, bo to też dzięki właśnie i funduszom wojewódzkim. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w Katowicach to największy fundusz, dysponujący największymi pieniędzmi, jeśli chodzi o cele prośrodowiskowe, a Narodowy Fundusz również jako uczestnik programów dla Śląska przyczynia się do tego, że faktycznie ta poprawa następuje i nastąpiła dosyć znacząca. W związku z tym z przyjemnością tu przyjeżdżam i nawet z dumą pewną, bo czuję się też, że ten maluteńki kamyczek też do tego dokładam jako osoba współdecydująca o finansowaniu takich inwestycji. Program dla Śląska tu został bardzo mocno wzięty pod uwagę, jeśli chodzi o odpowiedzialność państwa za różne aspekty, akurat też środowiskowe, i stąd też właśnie rządowe programy, które stricte Śląsk akurat otrzymał jako taki, powiedzmy, dodatek, dodatkowe programy prośrodowiskowe i proenergetyczne, współfinansujące również właśnie tą ważną transformację energetyczną.
Władze Rudy Śląskiej chcą uporządkować gospodarkę odpadami. W tym celu od 1 czerwca wszystkie nieruchomości niezamieszkałe, na których wytwarzane są odpady komunalne, ponownie trafią do miejskiego systemu gospodarki odpadami.
Tak naprawdę to jest nic innego jak rozwiązanie systemowe, do którego chcielibyśmy wrócić, dlatego że na samym początku ustawa dawała nam kompetencje takie, aby w systemie gospodarowania odpadami miasta byli i zamieszkali, czyli nieruchomości i zamieszkałe przez mieszkańców, to się wydaje naturalne, ale także te nieruchomości, które przez mieszkańców nie są zamieszkałe. A więc tutaj tak naprawdę wchodzili w grę przedsiębiorcy, wchodzili w grę ci, którzy mają ogródki działkowe, czy to wynajmowane, czy to Niewynajmowane, jakkolwiek oczywiście Rody tu są w szczególnej sytuacji, ale chodzi o to, żebyśmy uporządkowali tą sytuację od początku do końca, dlatego że jak przejąłem nadzór nad gospodarką odpadami, pojawiła się taka wątpliwość, skąd się biorą odpady w systemie, które jakby są znaczy są jakby, wydaje się, że są nadmiarowe, może tak to ujmę. No i w ślad za tym pojawiła się taka sugestia, cieszę się, że akurat radni też podjęli tą inicjatywę, żeby wrócić do takiego rozwiązania, że wszystko, co w Rudzie, jest w systemie miasta Ruda Śląska. Termin jest dość istotny, dlatego że należy przypomnieć, że ta uchwała ma taką właściwość jakby determinującą. Czyli wszyscy, którzy do 18 września nie zgłoszą takiej deklaracji, że chcą wyjść z systemu, będą w systemie, a więc będą mieli obowiązek składania deklaracji, będą zaewidencjonowani jako ci, którzy w systemie gospodarowania odpadami miasta Ruda Śląska są. Dzikie wysypiska będą się zawsze pojawiały, bo tak naprawdę to jest kwestia jakiejś tam osobistej decyzji, kultury, takiej jakiejś, no, ogólnie rzecz ujmując, no i czasami po prostu zwyczajnie złej woli, bo to nie jest tak, że wysypisko to zawsze robimy my. To czasami po prostu jest inicjatywa kogoś, kto jest spoza Rudy Śląskiej. No i ja bym wolał, żeby wszyscy byli w systemie Rudzianie, mieli świadomość tego, że w tym systemie biorą udział, no bo wtedy też jakby tak w głowie jesteśmy w stanie sobie poukładać, że to w sumie my za te odpady cały czas odpowiadamy. No a ci, którzy w systemie nie chcą być, bo to też trzeba sobie jasno powiedzieć, i złożą tą deklarację do 18 września, i tak muszą się przed miastem wylegitymować z tego, że mają ważną umowę na odbiór odpadów komunalnych, i tą umowę też trzeba będzie przedłożyć organowi tutaj do kontroli w ślad za złożonym oświadczeniem. Także my ten system jakby nadzorujemy. Natomiast żeby on mógł być optymalnie szczelny, to pierwszym elementem tego, przynajmniej jeżeli chodzi o mnie i to, co ja, to tą ideę, którą staram się prezentować, to jest jednak kwestia tego, żebyśmy za własne odpowiadali odpady i żebyśmy mieli nad nimi maksymalnie pełną kontrolę. My na pewno system gospodarowania odpadami będziemy uszczelniali. Także to nie jest kwestia także tych, znaczy, może inaczej. Jeżeli dzisiaj ktoś podnajmuje mieszkanie i nie deklaruje tego do systemu, czyli tak naprawdę, mówiąc może tak beletrystycznie, oskubuje miasto, nie płacąc za odpady, to to jest kwestia przejściowa. My się na pewno nad tym pochylimy i to jest kwestia czasu, kiedy znajdziemy rozwiązanie dla takich sytuacji. W mojej ocenie do uporządkowania systemu gospodarowania odpadami jest daleko i będziemy gotowi wtedy dopiero, jak będziemy sobie mogli powiedzieć, że w perspektywie najbliższych paru lat mamy system zbilansowany. My systemu jeszcze dzisiaj nie potrafimy zbilansować, Kładziemy w tej chwili podwaliny tak naprawdę pod przebudowę tego systemu i dopiero wtedy, jak będę w stanie Państwu powiedzieć, że tak, w perspektywie 3 lat wiemy, na czym stoimy, wiemy, ile nas będą kosztowały odpady w mieście Ruda Śląska i jak bardzo nam to będzie wpływało na opłaty za te odpady, wtedy będę gotowy, żeby na pytanie panu redaktorowi odpowiedzieć.
Miasto Ruda Śląska przeprowadziło już czwartą edycję naboru wniosków na dofinansowanie budowy instalacji OZE w budynkach jednorodzinnych.
W czerwcu był ogłoszony nabór dla mieszkańców. Trwał on tylko 2 tygodnie z tego względu, że my mamy też ograniczony czas na przygotowanie wniosku o dofinansowanie do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. Także jesteśmy teraz na etapie, że wnioski zostały zweryfikowane, została lista osób zakwalifikowanych ogłoszona na stronie internetowej miasta. Do końca zeszłego tygodnia jeszcze mieszkańcy mogli składać reklamacje. W tym tygodniu te reklamacje zostaną rozpatrzone i na podstawie tych złożonych reklamacji, jak kogoś zakwalifikujemy, to te osoby, które zostały zakwalifikowane, na nich będziemy przygotowywać program funkcjonalno-użytkowy, analizę finansową i wniosek o dofinansowanie tego zadania, aby je móc w latach 24-25 zrealizować. Tu też żeśmy się spodziewali większej ilości wniosków, wpłynęło ich około 190, z czego 140 było pozytywnie rozpatrzonych i po prostu na taką liczbę około 150 prawdopodobnie wniosek będzie złożony i po otrzymaniu dofinansowania będziemy to realizować. Tu zaplanowane były instalacje fotowoltaiczne o mocy do 5 kW wraz z magazynem energii, żeby jak najmniej tej energii oddawać do sieci, bo jak wiemy, nasze sieci są przeciążone i przy dużej produkcji energii z paneli fotowoltaicznych niestety, ale podwyższone napięcie w sieci powoduje wyłączenie falowników i mieszkaniec nie może tej energii produkować, a w przypadku magazynu będzie mógł sobie tą nadwyżkę energii w przypadku przeciążenia sieci odprowadzać w pierwszej kolejności do magazynu i na przykład wykorzystywać ją w godzinach wieczornych, kiedy słońca już nie ma. Dofinansowanie to jest 85% wartości instalacji, czyli jest to dobre dofinansowanie, bo koszty mieszkańca powinny nie przekraczać tam, nie wiem, około 8 tysięcy złotych na instalację. Wiadomo, że mniejsze instalacje, no to ten koszt będzie mieszkańca jeszcze niższy. Także to jest coś, co na dzień dzisiejszy jest bardzo opłacalne, bo fotowoltaika mimo wszystko po ostatnich perturbacjach na rynku, no aż taka tania nie jest, bo koszt kilowata to jest około 5000 netto, a tu zakładamy, że będziemy te instalacje większe to będą 5 kW, no wiadomo, niektórzy tam jak przy małym zużyciu prądu te instalacje to będą jakieś 3, 3,5 kW, 4, To są instalacje warte rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych razem z magazynami energii. Wszystko będzie zależało od planowanych konkursów w Urzędzie Marszałkowskim i dostępności pieniędzy, bo może się okazać, że na razie nie będzie nic w Urzędzie Marszałkowskim planowane, więc my też nie wychodzimy za bardzo do przodu z tego względu, że zdarzało nam się już zrobić nabór, a później żeśmy 3 lata czekali. No niestety po 3 latach mieszkańcy już zapominają, że nawet taki wniosek złożyli, więc to jest bardzo trudne do realizacji. A Urząd Marszałkowski ocenia gotowość do realizacji, czyli to, co teraz zrobimy, mamy grupę chętnych mieszkańców, spełniają warunki, my robimy dokumentację przygotowawczą plus analizę finansową, składamy wniosek i po otrzymaniu dofinansowania robimy przetarg na dostawę, montaż tych urządzeń już bezpośrednio mieszkańców. Znaczy na 3 zrealizowanych etapach to założonych mamy około 400 instalacji, z czego instalacji fotowoltaicznych jest prawie 400, bo pozostałe instalacje to były pompy ciepła i instalacje solarne do ciepłej wody użytkowej.